Jesteśmy w Michałowie, Farma Kozacka Truskawka, ale jesteśmy na Malinie, u Konrada Kozakiewicza, projekt Tunelowe Inspiracje. Pogoda niezbyt może sprzyjająca, ale pogoda niesprzyjająca w zasadzie od już dwóch miesięcy. Górki, dołki, temperatury w górę, w dół. No i mamy troszeczkę problem. Tu jest dosyć sensownie, bym powiedział, czy bardzo sensownie, odmiana Enrosadira, liść wygląda bardzo fajnie. Może nieskromnie powiem, że gdzieś tam po zabiegach, które przygotowaliśmy dla Konrada, bo, bo w tym projekcie Konrad e, korzysta z naszych zaleceń. E, natomiast dużo problemów na, planta- na plantacjach, dużo problemów z materiałem nasadzeniowym, e, zarówno z plagami, e, jak i e, z materiałem long cane, e, różnych odmian, także tutaj nie możemy się tak naprawdę przyczepić do jednego, do jednej odmiany, e, raczej jest mocno przekrojowo. Na pewno bardzo przeszkadzają nam te wahania temperatur, bardzo wysokie amplitudy między dniem a nocą, bo tak naprawdę temperatury w no- nocą potrafią spadać do, do zera. Już nie mówię o minusach, tak naprawdę tunele też nam się wychładzają w dzień, natomiast jeżeli pojawi się słonko, e, tak naprawdę do trzydziestu stopni, bardzo stresujące warunki dla roślin. E, stąd też pojawiają się różnego rodzaju, e, różnego rodzaju problemy na plantacjach. Staramy się gdzieś tam przeciwdziałać temu, dlatego w programie, który będzie pewnie e, też wspomniany i w projekcie Tunelowe Inspiracje i na łamach czasopisma Jagodnik, zaplanowaliśmy parę zabiegów, które mają na celu poprawę kondycji teraz na początku liścia, ale również i poprawę kondycji korzenia w materiale świeżo sadzonym. Mamy zaplanowane zabiegi poprawiające bicie pąków, z czym też jest problem. Dlatego teraz w tym momencie zalecamy produkty BioUp plus Growmore, znane wszystkim producentom tak naprawdę w tym momencie jagodowym, na poprawie kondycji liści i poprawie bicia, poprawę bicia pąków. Również Intrafol świetnie się będzie sprawdzał w tej sytuacji. Tym wyprowadzamy w tym momencie plantację do fajnego stanu. Mamy nadzieję, tak naprawdę lada moment, Enrosadira wychodzi nam trochę wcześniej, już widzimy pierwsze owoce. Lada moment na trwałość i na twardość. Inka Ultra. Świetne rozwiązanie, świetne rozwiązanie, które się sprawdza tak naprawdę przez cały sezon, e, przez cały sezon wegetacyjny na poprawę jakości owoców e, i na tą trwałość, e, szczególnie w przypadku Enrosadiry czasem kłopotliwą. Druga rzecz, przeciwdziałanie niekorzystnym warunkom e, atmosferycznym. Osmotek. Osmotek, który będzie nam troszeczkę tą roślinę lepiej, e, lepiej wyprowadzał w tych sytuacjach nieco do końca e, niekorzystnych, jeśli chodzi o temperatury, właśnie te amplitudy. Za chwilę pewnie zrobi się ciepło, osmotek też pomaga i trwałość, i kondycja rośliny. Nie ma co czekać, bo warunki niedługo na zabieg idealne, no to co? Do pryskania.
Jesteśmy teraz w tunelu, w którym jest nowe nasadzenie, nowych long cane'ów zakupionych przez, przez Konrada, z tego względu, że były problemy z poprzednim materiałem nasadzeniowym. Long cane'y nasadzono około dwóch, trzech tygodni temu. Jeszcze nie możemy wyjąć ich, tej dwulitrowej doniczki z, z, z pełnej doniczki, z tego względu, że bryła jeszcze nie ruszyła. Nie ruszyła z prostej przyczyny. Niestety warunki no, były takie, jakie były i w zasadzie są też dzisiaj. E, dlatego no, mieli, je, jest, jest problem z ukorzenieniem materiału. Stąd też tutaj na tym spotkaniu będziemy omawiali, jak my jako firma możemy pomóc w tym, e, żeby te procesy przyspieszyć, żeby te long cane'y ruszyły, bo tak naprawdę czas nas goni. E, chcemy w tym roku jeszcze zebrać owoce e, tutaj na tej plantacji. No i jeżeli nie pomożemy różnymi rozwiązaniami, czy to jest Vita, czy Booster, czy Intrafol, taki program, e, który pozwoli nam przyspieszyć ukorzenianie, ale też e, bicie nowych, e, nowych pędów tutaj z tego typu nasadzenia, jest jak najbardziej dostępny u nas, więc zachęcamy do kontaktu, bo na pewno pomożemy.